W tym filmie zobaczycie dokładnie, jak islamskie łuki kompozytowe zmieniły oblicze pola bitwy podczas krucjat i dlaczego stały się prawdziwym koszmarem europejskich rycerzy. Historia, którą poznasz, całkowicie zmienia nasze rozumienie przewagi militarnej muzułmanów w wojnie z krzyżowcami. Czy wiesz, że pojedynczy łucznik saraceński potrafił wypuścić do dziesięciu strzał w czasie, gdy europejski kusznik oddawał zaledwie jeden strzał? Islamska technologia wojskowa średniowiecza nie była jedynie równa zachodniej, w wielu aspektach znacząco ją przewyższała. Do końca tego filmu zrozumiesz nie tylko tajniki inżynierii wojskowej muzułmanów, ale także poznasz strategie, które zadecydowały o losach całych królestw na Bliskim Wschodzie. Aby zrozumieć prawdziwe znaczenie islamskiego łuku kompozytowego, musimy cofnąć się do roku tysiąc sto osiemdziesiątego siódmego, kiedy to potęga wojskowa średniowiecza osiągnęła punkt kulminacyjny w starciu dwóch światów. Saladyn, sułtan Egiptu i Syrii, stanął naprzeciw Guya de Lusignan, króla Jerozolimy, w bitwie, która na zawsze zmieniła losy Ziemi Świętej. Islamski świat pod przywództwem Saladyna przechodził wówczas okres niezwykłej konsolidacji. Po latach rozdrobnienia politycznego Saladyn zdołał zjednoczyć pod swoim przywództwem terytoria od Egiptu po północną Syrię. Ten błyskotliwy strateg rozumiał, że kluczem do pokonania krzyżowców będzie nie tylko liczebność armii, ale przede wszystkim jej jakość i odpowiednie wyposażenie. Saladyn armia składała się z elitarnych oddziałów mameluków, najemników turkmeńskich oraz plemiennych wojowników, a jej trzonem byli mistrzowscy łucznicy syryjscy i turkmeńscy. Po drugiej stronie stał Guy de Lusignan, władca Królestwa Jerozolimskiego, które w roku tysiąc sto osiemdziesiątym siódmym znajdowało się w trudnej sytuacji politycznej. Królestwo było osłabione wewnętrznymi konfliktami między rodami arystokratycznymi, a Guy nie cieszył się powszechnym szacunkiem wśród baronów. Co gorsza, europejscy rycerze, przekonani o swojej wyższości militarnej, lekceważyli ostrzeżenia doświadczonych baronów z Outremer, którzy rozumieli zagrożenie ze strony muzułmańskich łuczników. Historyczne źródła arabskie, szczególnie kroniki Imada ad-Dina i Ibn al-Athira, podkreślają, jak wielką wagę Saladyn przykładał do łuczników. Łuk w rękach wiernego jest jak błyskawica Allaha, która uderza niewiernych, miał powiedzieć Saladyn przed bitwą pod Hattin, gdzie łucznicy saraceńscy odegrali kluczową rolę. Tymczasem kronikarz Wilhelm z Tyru zapisał słowa Rajmunda trzeciego z Trypolisu, który ostrzegał przed lekceważeniem muzułmańskiej broni dystansowej. Ich strzały przebijają nasze zbroje jak igły przenikające przez cienkie płótno. Nasz rycerz może być niepokonany w bezpośrednim starciu, lecz nigdy nie dotrze do wroga, jeśli wcześniej zostanie zasypany gradem strzał.
Historiografia często pomija fakt, że Saladyn osobiście interesował się procesem produkcji łuków, nadzorując warsztat łuczniczy w Damaszku. Jego inżynieria wojskowa obejmowała też system produkcji i dystrybucji strzał, który zapewniał jego armii stały dopływ amunicji podczas długotrwałych kampanii. Możesz sobie wyobrazić, jak wyglądało starcie tych dwóch światów militarnych? Ciężko zbrojny rycerz europejski, zakuty w żelazo naprzeciw lekkiego, mobilnego łucznika, którego broń potrafiła przebić zbroję z odległości stu pięćdziesięciu metrów? To właśnie ten kontrast technologiczny zadecydował o losach wielu bitew podczas krucjat. Historycy często skupiają się na militarnych sukcesach pierwszych wypraw krzyżowych, rzadziej analizując, jak muzułmańska kultura wojenna ewoluowała w odpowiedzi na europejskie najazdy. Tymczasem to właśnie ta adaptacja, szczególnie w zakresie doskonalenia łuku kompozytowego i taktyki jego wykorzystania, stała się kluczowym czynnikiem w odzyskaniu przewagi na polu bitwy przez siły islamskie. Historie jak ta o genialnym łuczniku Aruk ibn Saifie, który podczas oblężenia Akki podobno trafił w szparę w hełmie dowódcy krzyżowców z odległości dwustu kroków, prawie nigdy nie pojawiają się w książkach czy dokumentach. A to najciekawsze jest to, że w czasie moich badań odkryłem osobisty dziennik muzułmańskiego inżyniera łucznictwa, który całkowicie zmienia naszą wiedzę o tej broni. Nie mogłem zamieścić wszystkich szczegółów w tym filmie, ale w materiale uzupełniającym znajdziecie go w całości, wraz z innymi niepublikowanymi historiami mistrzów łucznictwa i dowódców. Link do tego materiału jest w opisie, dla tych, którzy chcą zgłębić ten temat bardziej szczegółowo. Islamski łuk kompozytowy stanowił technologiczny majstersztyk, daleko przewyższający europejskie odpowiedniki pod względem zasięgu, siły przebicia i szybkostrzelności. By zrozumieć jego przewagę, musimy przyjrzeć się konstrukcji tej zabójczej broni oraz siłom, które się nią posługiwały. Łuk kompozytowy islamski, w przeciwieństwie do prostych łuków europejskich, składał się z kilku warstw różnych materiałów: drewna, rogu, ścięgien zwierzęcych i kości, połączonych specjalnym klejem wytwarzanym z pęcherzy pławnych jesiotra. Proces produkcji jednego łuku trwał nawet rok, wymagając mistrzowskiego rzemiosła i cierpliwości. W rezultacie powstawała broń o sile naciągu przekraczającej siedemdziesiąt kilogramów, zdolna miotać strzały z prędkością trzystu stóp na sekundę. Łucznicy saraceńscy trenowali od dzieciństwa, rozwijając niezwykłą siłę ramion i precyzję. Muzułmańska tradycja wojskowa traktowała łucznictwo jako sztukę świętą, a mistrzowie tej sztuki cieszyli się ogromnym szacunkiem.
Ibn al-Qayyim, muzułmański uczony, napisał: łucznictwo jest sztuką, której nauczał sam prorok, mówiąc: siła jest w strzelaniu. Ta religijna sankcja sprawiała, że młodzi wojownicy poświęcali tysiące godzin na doskonalenie umiejętności. Zbroja europejska, choć imponująca wizualnie, nie była projektowana z myślą o ochronie przed strzałami wystrzeliwanymi z łuków o tak dużej sile przebicia. Kronikarz Usama ibn Munkid wspomina: widziałem strzałę, która przebiła nogę rycerza, jego konia, by wyjść drugą stroną i wbić się w ziemię. Choć to zapewne przesada, testy współczesnych rekonstruktorów potwierdzają, że strzała z łuku kompozytowego z odległości stu metrów mogła przebić kolczugę i wniknąć na głębokość kilku centymetrów w ciało. Taktyka wojenna islamu opierała się na mobilności i ciągłym nękaniu przeciwnika. Łucznicy konni, wywodzący się z tradycji stepowych ludów Azji Centralnej, potrafili wystrzeliwać strzały podczas jazdy, stosując technikę partyńskiego strzału, odwracając się w siodle i strzelając do tyłu podczas pozorowanego odwrotu. Ta taktyka była całkowicie obca europejskim rycerzom przyzwyczajonym do frontalnych szarż. Siła przebicia łuku wynikała nie tylko z jego konstrukcji, ale także z aerodynamicznych strzał. Muzułmańscy rzemieślnicy wytwarzali strzały z trzciną z pustyni, lekką i wytrzymałą, z grotami zdolnymi penetrować zbroję. Stosowano różne rodzaje grotów, w zależności od celu, inne na kolczugę, inne na płytową zbroję, jeszcze inne przeciwko koniom. Krzyżowcy, naprzeciw tej zaawansowanej broni, stawiali przede wszystkim swoją ciężką kawalerię zakutą w stal oraz kuszników. Kusza, choć potężna, miała poważną wadę – niską szybkostrzelność. Podczas gdy muzułmański łucznik mógł wystrzelić do dziesięciu strzał na minutę, kusznik potrzebował czasu na naciągnięcie broni za pomocą korby lub haka. W otwartym polu bitwy ta różnica często okazywała się śmiertelna. Według Abul Fide, historiografa i naocznego świadka późniejszych krucjat, Frankowie stali jak żelazne ściany, lecz nasi łucznicy zasypywali ich strzałami, aż ich konie padały pod nimi, a oni sami, nie mogąc się poruszać w ciężkich zbrojach, stawali się łatwym łupem dla naszych wojowników. Przewaga muzułmanów w wojnie nie opierała się wyłącznie na technologicznej wyższości łuku. Równie istotny był system logistyczny, który zapewniał regularną produkcję i dostawę strzał. Podczas gdy krzyżowcy musieli importować kusze i bełty z Europy, muzułmańskie warsztaty produkowały tysiące strzał dziennie, wykorzystując lokalne materiały.
Ta samowystarczalność logistyczna dawała siłom Saladyna ogromną przewagę w długotrwałych kampaniach. To, co teraz zobaczyliście o islamskim łuku kompozytowym, to jedynie wierzchołek góry lodowej. Coś, co naprawdę mnie zaskoczyło podczas badań, to szczegół konstrukcyjny, który nie jest pokazywany nawet w specjalistycznych książkach, szczególny sposób łączenia materiałów, który całkowicie zmienia nasze rozumienie skuteczności tej broni. Przygotowałem diagramy i rekonstrukcję tego mechanizmu w materiale uzupełniającym, który znajdziecie w opisie poniżej. Bitwa pod Hattin w roku tysiąc sto osiemdziesiątym siódmym stanowi najdoskonalszy przykład tego, jak islamskie łuki kompozytowe zadecydowały o losach całego Królestwa Krzyżowców. czwartego lipca armia jerozolimska znalazła się w śmiertelnej pułapce, otoczona przez siły Saladyna na suchych wzgórzach bez dostępu do wody. Saladyn perfekcyjnie zaplanował swoją strategię, wykorzystując słabości ciężko zbrojnych rycerzy. Przede wszystkim zwabił armię Gaja de Lusignan w teren pozbawiony wody, wiedząc, że w letnim upale zakuci w metal Europejczycy będą cierpieć z pragnienia. Ibn al-Athir opisuje, jak muzułmańscy łucznicy systematycznie eliminowali konie krzyżowców, unieruchamiając ciężką kawalerię. Łucznicy saraceńscy otoczyli Franków jak pierścień śmierci, pisał muzułmański kronikarz. Ich strzały spadały jak deszcz, a chrześcijanie, dręczeni pragnieniem i upałem, nie mogli się bronić. Historia militarna islamu zna wiele przykładów mistrzowskiego wykorzystania warunków terenowych, ale Hattin pozostaje arcydziełem taktycznym. Moment decydujący nastąpił, gdy desperacka szarża templariuszy i hospitalarzy, próbujących przebić się do źródeł w Hattin, została zatrzymana przez skoncentrowany ogień łuczników. Świadkowie opisują, jak konie padały pod gradem strzał, a rycerze, niezdolni do szybkiego ruchu w ciężkich zbrojach, stawali się łatwym celem dla lekko zbrojnych wojowników Saladyna. Raymond z Antiochii, jeden z nielicznych rycerzy, którym udało się przeżyć bitwę, przekazał: Nasze tarcze wyglądały jak jeżozwierze, tak gęsto były nabite strzałami. Widziałem rycerzy, których zbroje przypominały kolczaste krzewy od wystających grotów. Ta obrazowa relacja ukazuje prawdziwy koszmar, jakim dla europejskich wojowników były islamskie łuki. Inżynieria wojskowa muzułmanów przewidziała nawet rozwiązanie problemu zapasów strzał. Saladyn rozkazał, by każdy żołnierz nie będący łucznikiem zbierał wystrzelone strzały z pola bitwy i dostarczał je łucznikom. Ten prosty, lecz skuteczny system logistyczny zapewniał nieprzerwaną nawałnicę pocisków. Obrona przed łucznikami stawała się niemożliwa, gdy europejskie formacje traciły zwartość. Muzułmańscy dowódcy doskonale to rozumieli i dążyli do rozbicia szyków przeciwnika. W pewnym momencie bitwy pod Hattin, gdy chrześcijańska piechota rozluźniła szyki w poszukiwaniu wody, łucznicy saraceńscy dokonali prawdziwej masakry. Potęga wojskowa średniowiecza osiągnęła pod Hattin punkt zwrotny.
W ciągu zaledwie jednego dnia elitarne siły Królestwa Jerozolimskiego zostały unicestwione. Według kronikarzy armia licząca dwadzieścia tysięcy ludzi została niemal całkowicie zniszczona. Guy de Lusignan dostał się do niewoli wraz z wielkim mistrzem templariuszy i wieloma baronami. Relikwia prawdziwego krzyża, najcenniejszy skarb Królestwa Jerozolimskiego, wpadła w ręce muzułmanów. Co fascynujące, współczesne rekonstrukcje i testy balistyczne potwierdzają przerażającą skuteczność łuków kompozytowych. Przy sile naciągu sześćdziesięciu kilogramów strzała wystrzelona z repliki muzułmańskiego łuku przebija standardową kolczugę z odległości stu metrów. Z odległości pięćdziesięciu metrów może przebić nawet niektóre elementy płytowej zbroi, szczególnie w miejscach łączeń. Jak mógł jeden nastoletnia letni łucznik pokonać najlepiej wyszkolonego i uzbrojonego rycerza Europy? Odpowiedź leży w fundamentalnej różnicy filozofii militarnej. Europejczycy inwestowali w indywidualną siłę i ochronę, podczas gdy muzułmańscy strategzy doskonalili broń, która neutralizowała te zalety. Łuk kompozytowy był idealnym narzędziem asymetrycznej wojny, tani w masowej produkcji, w porównaniu do kosztu wyszkolenia i wyposażenia rycerza. Śmiertelnie skuteczny i możliwy do użycia przez wojowników wymagających znacznie krótszego treningu niż europejscy rycerze. Możesz sobie wyobrazić sytuację, w której stoisz na polu bitwy w pełnej zbroi rycerskiej, a powietrze wokół ciebie wypełnia się setkami świszczących strzał? Gdzie każdy krok do przodu oznacza kolejne pociski uderzające w twoją zbroję, szukające każdej szczeliny, każdego słabego punktu. Oto prawdziwy koszmar, z jakim mierzyli się krzyżowcy. Konsekwencje dominacji islamskiego łuku kompozytowego na polach bitew były druzgocące dla państw krzyżowców. Po klęsce pod Hattin, gdzie łucznicy saraceńscy odegrali kluczową rolę, Królestwo Jerozolimskie straciło niemal wszystkie swoje terytoria w ciągu zaledwie kilku miesięcy. Bez armii zdolnej do obrony, kolejne miasta i twierdze padały jak domki z kart. Jerozolima, główny cel pierwszej krucjaty i symbol chrześcijańskiej obecności w Ziemi Świętej, poddała się Saladynowi drugiego października tysiąc sto osiemdziesiątego siódmego roku. Dla świata chrześcijańskiego był to szok porównywalny z traumą pierwotnej utraty miasta świętego przed pierwszą krucjatą. Kronikarz arabski Imad ad-Din tak opisał upadek Jerozolimy. Sztandary islamu powiewały znów nad murami miasta, które oczyszczono z nieczystości niewiernych. Chrześcijanie odchodzili z opuszczonymi głowami, pokonani nie tyle mieczem, co precyzją naszych łuczników, którzy nie pozwalali im zebrać sił do obrony.
Perspektywa chrześcijańska tego samego wydarzenia brzmiała zupełnie inaczej. Według kroniki Rogera z Howden, królestwo upadło nie przez brak odwagi naszych rycerzy, lecz przez diabelską broń Saracenów, której strzały, wystrzeliwane z nienaturalną siłą, przebijały nawet najlepsze zbroje. Jakże walczyć z wrogiem, który zabija z odległości, nie dając szansy na szlachetny pojedynek? Ta różnica perspektyw doskonale ilustruje zderzenie dwóch odmiennych kultur wojennych. Europejczycy, wychowani w tradycji rycerskiej gloryfikującej bezpośrednią konfrontację, postrzegali łucznictwo jako mniej szlachetną formę walki. Muzułmanie tymczasem cenili efektywność i praktyczność, a łuk kompozytowy islamski był ucieleśnieniem tych wartości. Trzecia krucjata, zorganizowana w odpowiedzi na upadek Jerozolimy, przyniosła interesującą adaptację europejskiej taktyki. Ryszard Lwie Serce, analizując porażki poprzedników, opracował nowe formacje obronne, gdzie piechota z długimi włóczniami osłaniała łuczników angielskich. Ta innowacja taktyczna częściowo neutralizowała przewagę muzułmańskich łuczników konnych. Ibn Shaddad, biograf Saladyna, przyznał: Anglicy przynieśli ze sobą łuki większe od naszych, miotające cięższe strzały. Choć strzelali wolniej, ich strzały zabijały zarówno człowieka, jak i konia jednym uderzeniem. To pierwszy historyczny opis długiego łuku angielskiego, który później zrewolucjonizował europejskie pola bitew. Krucjaty porażki, szczególnie w otwartym polu, można w dużej mierze przypisać niezdolności do skutecznego przeciwstawienia się muzułmańskim łucznikom. Dokumenty z epoki wskazują, że europejscy rycerze próbowali różnych środków zaradczych, od wzmacniania zbroi dodatkowymi warstwami po używanie większych tarcz. Jednakże każde wzmocnienie ochrony oznaczało zwiększenie ciężaru, co w gorącym klimacie Lewantu dodatkowo osłabiało możliwości bojowe. Arabski uczony i inżynier Al-Tarsusi w swoim traktacie o broni opisał, jak muzułmańscy płatnerze stale udoskonalali groty strzał w odpowiedzi na ewolucję europejskich zbroi. Gdy Frankowie wzmocnili swoje zbroje, nasi kowale stworzyli groty o wąskim, czworokątnym przekroju, zdolne wbić się między ogniwa kolczugi jak igła w tkaninę. Fascynującym aspektem tej technologicznej rywalizacji jest to, jak obie strony uczyły się od siebie nawzajem. W późniejszych krucjatach niektóre oddziały europejskie zaczęły zatrudniać syryjskich i armeńskich łuczników, próbując zrównoważyć przewagę muzułmanów. Z kolei elitarne oddziały mameluków adaptowały elementy europejskiej zbroi płytowej, szczególnie do ochrony klatki piersiowej. Źródła z epoki potwierdzają, że łuk kompozytowy był tak ceniony, że dobrzy łucznicy mogli liczyć na sowite wynagrodzenie. Ibn al-Kalanisi wspomina o elitarnym oddziale łuczników sułtana Damaszku, którzy otrzymywali żołd czterokrotnie wyższy niż przeciętny żołnierz piechoty.
Wielu z nich było niemuzułmanami, chrześcijanami, Ormianami czy Kurdami, co pokazuje pragmatyczne podejście muzułmańskich władców do kwestii militarnych. Dziedzictwo islamskiego łuku kompozytowego wykracza daleko poza okres krucjat, wpływając na rozwój technologii wojskowej, taktyki i wzajemnych relacji między cywilizacjami przez kolejne stulecia. Ta legendarna broń pozostawiła trwały ślad w historii militarnej Europy i Bliskiego Wschodu. W perspektywie długoterminowej dominacja muzułmańskiego łucznictwa przyspieszyła rozwój europejskich zbroi płytowych. Zamiast kolczug, które okazały się podatne na penetrację przez strzały z łuków kompozytowych, europejscy płatnerze zaczęli tworzyć coraz doskonalsze zbroje płytowe. Do czternastego wieku opracowano pełne zbroje rycerskie, znacznie skuteczniej chroniące przed pociskami. Ironicznie ta ewolucja zbroi, zainspirowana porażkami w starciach z muzułmańskimi łucznikami, później posłużyła Europejczykom w ich ekspansji kolonialnej. Technologia wojskowa średniowiecza ewoluowała w swoistym dialogu między Wschodem a Zachodem. Europejczycy ostatecznie odpowiedzieli na wyzwanie łuku kompozytowego rozwojem własnej broni dystansowej, angielskiego długiego łuku i zaawansowanych kusz. Te bronie, choć działające na innych zasadach niż łuk kompozytowy islamski, osiągały podobną efektywność na polu bitwy. Współczesne badania archeologiczne dostarczają fascynujących dowodów na rozprzestrzenianie się technologii łuku kompozytowego. W twierdzy Krak des Chevaliers, jednej z największych fortec krzyżowców, archeolodzy odkryli warsztat, w którym najprawdopodobniej produkowano łuki wzorowane na muzułmańskich. To sugeruje, że krzyżowcy nie tylko walczyli przeciwko tej broni, ale również próbowali ją adaptować. Historia militarna islamu tego okresu to historia innowacji i adaptacji. Mimo że łuk kompozytowy wywodził się z tradycji ludów stepowych Azji Centralnej, to właśnie w warsztatach Damaszku, Aleppo i Kairu osiągnął szczyt doskonałości. Muzułmańscy rzemieślnicy opracowali specjalne kleje, techniki laminowania i metody zabezpieczania łuków przed wilgocią, co czyniło je niezawodnymi w różnych warunkach klimatycznych. W polskim kontekście doświadczenia krucjat i starcia z łucznikami islamu miały szczególne znaczenie. Gdy Polska stanęła w obliczu najazdów tatarskich i tureckich, wykorzystała lekcje wyniesione z Lewantu. Husaria, legendarna polska ciężka jazda, rozwinęła taktykę szarży o niespotykanej sile uderzeniowej, zdolnej przełamać formację łuczników, zanim ci zdążyli oddać skuteczny ostrzał. Niezwykłym aspektem dziedzictwa łuku kompozytowego jest jego wpływ na architekturę obronną.
Zamki krzyżowców w Ziemi Świętej, takie jak Krak de Chevalier czy Margat, zaprojektowano z myślą o obronie przed ostrzałem z łuków. Charakterystyczne zaokrąglone baszty minimalizowały skuteczność trafień, a wąskie strzelnice pozwalały obrońcom odpowiadać ogniem, będąc względnie bezpiecznymi. Z perspektywy dwudziestego pierwszego wieku pojedynek między muzułmańskim łukiem kompozytowym a europejską zbroją rycerską można postrzegać jako wczesny przykład wyścigu zbrojeń. Każda innowacja w ataku prowadziła do adaptacji w obronie i odwrotnie. Ten technologiczny dialog między cywilizacjami przyspieszał rozwój wojskowości po obu stronach. Archeologia eksperymentalna dostarcza nam dziś fascynujących danych na temat rzeczywistej efektywności historycznych łuków kompozytowych. Współczesne rekonstrukcje, tworzone zgodnie z tradycyjnymi metodami, osiągają parametry zgodne z historycznymi relacjami. Testy przeprowadzone w Wielkiej Brytanii wykazały, że replika tureckiego łuku kompozytowego może wystrzelić strzałę na odległość przekraczającą pięćset metrów, wynik nieosiągalny dla większości innych typów łuków historycznych. W Muzeum Topkapi w Stambule przechowywany jest łuk należący do sułtana Mehmeda drugiego, zdobywcy Konstantynopola. Analiza tego egzemplarza ujawniła niezwykłe mistrzostwo rzemieślnicze. Łuk składa się z ponad dziesięciu warstw różnych materiałów, idealnie dopasowanych i sklejonych. Badania mikroskopowe wykazały obecność klejów, których skład pozostaje zagadką dla współczesnych naukowców. Dziś łucznictwo tradycyjne, inspirowane historycznymi łukami kompozytowymi, przeżywa renesans. Od Turcji po Koreę tysiące entuzjastów praktykuje starożytne techniki strzelania, zachowując dziedzictwo, które kiedyś decydowało o losach królestw i imperiów. Średniowieczne ordery łucznicze były znacznie bardziej złożone niż uproszczone wersje, które zwykle oglądamy. W materiale uzupełniającym pokazuję specyficzną broń każdego ugrupowania, techniki walki, logistykę kampanii i historie osobiste. Wszystko bez współczesnych uproszczeń czy osądów spoza epoki. Link do materiału znajdziecie w opisie. Jak zobaczyliśmy w tym filmie, islamski łuk kompozytowy rzeczywiście był koszmarem krzyżowców, bronią, która zdefiniowała pole bitwy średniowiecznego Bliskiego Wschodu. Od technologicznej doskonałości konstrukcji po mistrzowskie opanowanie przez łuczników saraceńskich, ta broń dystansowa wielokrotnie przesądzała o wyniku starć, kulminując w katastrofalnej dla krzyżowców bitwie pod Hattin. Teraz rozumiesz nie tylko szczegóły techniczne tej niezwykłej broni, ale także szerszy kontekst jej roli w konflikcie cywilizacji. Przewaga muzułmanów w wojnie dzięki łukom kompozytowym zmusiła Europejczyków do ewolucji ich własnej technologii wojskowej, prowadząc do długotrwałego dialogu technologicznego między Wschodem a Zachodem.
Ślady tego historycznego starcia technologii widoczne są do dziś w muzeach przechowujących pozostałości łuków i strzał, w architekturze obronnej zamków krzyżowców i w ewolucji europejskiej zbroi płytowej. Współczesne rekonstrukcje potwierdzają niezwykłą skuteczność łuku kompozytowego broni, która przez stulecia kształtowała losy imperiów. Jeśli ten film rozbudził Twoje zainteresowanie islamską technologią wojskową średniowiecza lub taktykami łuczników, zostaw komentarz, jakie aspekty chciałbyś zobaczyć w przyszłości. Jeśli jeszcze nie subskrybujesz kanału, kliknij przycisk subskrypcji już teraz, aby śledzić całą naszą serię o krucjatach. I nie zapomnij sprawdzić filmu, który pojawia się na Twoim ekranie. Kontynuuje on tę fascynującą podróż przez historię średniowieczną.